Faktem jest, że 4 lata temu z okładem skumulowała się w Polsce bardzo pozytywna energia w 2004-2005 roku. Poczucie tego, że wyczerpało się sposób funkcjonowania kraju w jakimś zakresie, że albo wręcz, że nastąpiło zepsucie czy zgnicie państwa, że trzeba po prostu zrobić nowe otwarcie. I ta energia została zmarnowana, tak? Po 4 latach mamy poczucie, że chodzimy na biegu jałowym, że duża część została zużyta właśnie na politykę partyjną, a nie energetyczną, nie na infrastrukturalną bądź demograficzną, tak? I uważam, o czym piszę w swojej książce, że podstawowym powodem było to, że do przystąpienia do tego projektu nie zdecydowała partia, która była przekonana, że wygra wybory w 2005 roku, a ona przegrała minimalnie, tam o 1,5% Platforma. Wówczas zdecydowała przejść do opozycji i w związku z tym, że nie mogła kontrolować tego projektu, zdecydowała, że go wywróci. Wywrócić po prostu stół. I teraz jest też kwestia, jak wobec tego mamy zinterpretować. Następstwa tego były oczywiste. Postawienie swojego niedoszłego koalicjanta w bardzo trudnej decyzji, w takiej decyzji, której można by w kategoriach antycznej tragedii mówić o wyborze pomiędzy prawami boskimi, a pomiędzy prawami ludzkimi. Tak? To znaczy prymacie prawa boskie, te, które wybrała ostatecznie Antygona, kazałyby Karasińskiemu odrzucić koalicję z pozostałymi dwoma przykrymi podmiotami, ale prawa ludzkie, konieczność sformułowania rządu, który nie był możliwy sformułowania z żadnym innym podmiotem, a także nie były możliwe przedterminowe wybory w 2006 roku, bo wniosek o przedterminowe rozwiązanie Sejmu został odrzucony. Odrzucony koalicją bardzo ciekawych stronnictw, bo Wniosek był odrzucony przez właśnie LPR i Samoobronę, które pchały się do rządu, i Platformę, które chciały Platformę, która chciała wepchnąć PiS do tej koalicji, wierząc, i co się ziściło, że uda się w tym momencie go zużyć moralnie, zetrzeć jego mandat, jego przekonanie co do tego, że to jest jakaś sensowna grupa ludzi, który chce dobrze dla kraju, właśnie poprzez asocjację, poprzez to, że chodzą codziennie i się pokazują z Lepperem i Giertychem. I normalny człowiek, który nie musi się zastanawiać nad tymi meandrami i dylematami wyboru, może sobie pomyśleć, no nie, odrzucam, tak? Odrzucam wśród estetycznych. Nie interesuje mnie to, jakich wyborów musiałeś dokonać, jakie opcje były wcześniej wyczerpane, tak? Bo były wyczerpywane, bo to jest ciekawe, że przez ponad pół roku panowało niejako odganianie się kijem od tej koalicji, bo najpierw były negocjacje z Platformą, później przedterminowe, opcja przedterminowych wyborów przez rozwiązanie Sejmu przez prezydenta ze względu na nieuchwalenie budżetu w terminie konstytucyjnym. Duża dyskusja. Przewodniczący Tusk wówczas sam zapowiadał kampanię nieposłuszeństwa obywatelskiego. Następnie wniosek o samorozwiązanie Sejmu, odrzucony, o którym mówiłem, i w czwartej kolejności zawiązanie koalicji. Także przez szereg opcji zostało wyczerpanych, na końcu zawiązanie koalicji i zużycie. Problem jest taki, że po pewnym czasie ja zauważyłem, że wielu ludziom w PiSie zaczęło się to podobać, ta gra. Właśnie to, że zaakceptowali poniekąd, że ta koalicja nie jest, że innymi słowy, zaczęli się przekonać do tego, że ta samoobrona nie jest taka zła, że Lepper nie jest taki zły i tak dalej, tak? To ta kropla zaczęła drążyć duszę. Po tym okresie 2 lat, niecałych, przegrana na skutek właśnie tych szeregu czynników. W moim przekonaniu po pierwsze niedopracowaniu samego projektu, drugim błędów popełnionych przy wprowadzaniu tego, co było w jakiś sposób dopracowane, a po trzecie W sytuacji, w której potencjalny przyszły koalicjant zdecydował zmienić znak z plus na minus. Zwalczać to z całą ostrością. Powiedziałem już o powodach, dla których napisałem tą książkę, o kilku takich tematach, które dotknąłem, o tej elektroenergetyce, która ja się zawsze staram, żeby one nie były zbyt hermetyczne. Żeby książka dawała się czytać przez ludzi, którzy nie są związani z konkretną branżą, ale są otwarci i chcą być w sensu stricte obywatelami, czyli ludźmi, którzy w sposób uzasadniony, uświadomiony dokonują wyborów i uczestniczą w życiu publicznym swoim głosem. Czy to się udało, to jest inna sprawa. I jeszcze jedno podstawowe pytanie jest takie, czy w ogóle uda się w Polsce wprowadzić pewien program, który można by nazwać czwartą RP, tak? W latach 70. to może zbyt uproszczona jest analogia z decyzjami w warstwie gospodarczej, decyzjami korporacji, ale w latach 70. Po kryzysie paliwowym w Stanach Zjednoczonych przez kilka miesięcy najbardziej popularnym samochodem w Stanach Zjednoczonych był Datsun. Było nawet hasło Datsun ratuje, Datsun saves, bo tak konsumował bardzo, zużywał bardzo wiele paliwa. Run na samochody. Ze względu na to, że on był bardzo defektowny, bardzo słabo się sprawował, po tym początkowym okresie popularności dramatycznie spadła sprzedaż. Producent miał do wyboru, czy naprawiać i robić kolejne marki Datsuna, czy kolejne odsłony Datsuna, czy coś zmienić. Zmienił nazwę. To jest dzisiaj Nissan. Tak?
Ja wiem, ja piszę o tym, że nie należy, że gospodarka powinna być pod drugie gospodarka w takim rozdziale. Że nie należy ekonomizować funkcji państwa i nie należy go używać, traktować jako takiej agencji do zarządzania produktem krajowym brutto. Że to jest po prostu coś więcej. Ale o co chodzi innymi słowy tutaj? Być może jedyne, co się uda w Polsce zrobić, to jest sytuacja, w której będzie wprowadzone pewne kwantum, masa krytyczna pozytywnych reform, zmian. No i później powie się obywatelom, o to właśnie chodziło i to nazwijmy Czwartą Rzeczpospolitą.